Dzień dobry, dzień dobry, wciąż upał. Paweł już teraz zamienił miejscami. Witamy w piątkowym kapciu i chciałbym zacząć, bo mieliśmy 2 dni temu dziki w Sopocie. I tam cała rodzina dzików była, małe ten warchlaczek utknął, strażacy go ratowali i tak dalej i ludziom się to spodobało, a mam teraz dzika w Gdańsku.
Drugą część.
Drugą część, tylko kurczę, ten dzik. Taki
Da, to tak nostalgicznie.
tak nostalgicznie, wiesz.
On tak może mówi, a to jest on czy ona?
Tak, tak. Szum.
Bo tutaj może wiele zmieniać.
Wiesz co, ja nie jestem w stanie rozpoznać dzika z tyłu.
Ty jesteś w stanie z tyłu rozpoznać dzika?
Nie, nie, nie jestem w stanie rozpoznać dzika z tyłu, dlatego nigdy nic nie robię z dzikami, bo bym mógł się zaskoczyć.
Czy to jest locha czy warchlak? No. Odyniec, tak?
A nie wiem, czy męskie dziki nie mają kłów?
No chyba mają.
No właśnie, dajcie znać, czy wy potraficie.
A tu nie ma, ale może być młody warchlak, a więc w sumie nie wiem, to tak nie.
Już taki nostalgiczny? Ja myślę, że
No i może wchodzi w wiek dojrzewania i wiesz, pierwsza miłość.
sens życia i tak dalej.
Nie? Nie no, pierwsza miłość mówi, tak, i ona mnie wtedy.
Ale chyba utracona.
No tak, nie? I tutaj wiesz, tak.
Ale myślisz, że utracona, że weszła do morza i nie wyszła?
A nie, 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 no mam nadzieję, że nie.
I on tam taka jakaś dzicza tragedia. Obserwujemy jakąś...
Nie, nie, wróci, tak? Nie, nie, że poszła się wykąpać. Nie, zresztą zimne to morze. Ile w tym momencie?
No.
16, 17 stopni? Piszcie, tak?
Teoretycznie tak, ale dzik w futrze jest, to wiesz, to trochę cieplej wydaje się.
Ty też jesteś w futrze.
Oj, oj.
W niektórych miejscach, tak? Założysz czepek.
Skąd ty to wiesz? Skąd ty to wiesz?
Założysz czepek i też będziesz w futrze.
Czy ta kamera działa cały czas, <laughs> jak nie nagrywamy też? Paweł, czy ty mnie obserwujesz? Nie, no dobrze, no. Mnie się spodobała ta fotka. Fajnie, że w Polsce możemy...
Ale tak z wakacji, takie pocztówka z wakacji. No, mogłaby być, nie?
No i zobacz, rozłożysz się gdzieś obok, ty patrzysz w morze, dzik patrzy w morze i to tak jakoś sympatyczniej, nie? Ty spojrzysz na niego, on na ciebie, potem razem w morze.
No.
Jest taka wspólnota.
Ale co, jak razem w morze?
No, że ty siedzisz i patrzysz w morze i 5 metrów dalej dzik.
A, myślałem, że w morze, że się kąpać w morzu.
A, że kto pierwszy taki <laughs> wyścig.
A, tak, jest jakiś ten.
Nie, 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 nie. Fotka mi się bardzo podobała, więc postanowiłem się nią z wami podzielić. A teraz mam, jak już były zdjęcia, to teraz obrazy. Nowy portret Trumpa zawisł w Białym Domu. Spójrz.
O, ładny.
Takiej artystki.
Nie, no ładny.
Właśnie ja nie wiem, czy ładny, czy nieładny.
Mi się podoba. Thank you USA, thank you Donald Trump. Bardzo ładnie tutaj wyglądasz.
Tak? Bo ja się zastanawiałem, czy on by nie myślał, że wygląda trochę za siwo i za staro.
Tak. Nie, właśnie tak realistycznie. Tak ładny obraz.
Okej, no dobrze, dobrze.
Ja bym sobie, jakby mi na przykład on powiedział, że mu się nie podoba, to ja bym powiesił sobie taki obraz. A co?
Aha, że zamiast niego tam z tyłu u ciebie w tym, tak?
No tak, koło Buddy by tam, czy z drugiej strony koło.
Nad.
Tak, by tutaj zawisł. No, by pasował.
Tak, to a propos wiszenia, to
U ciebie też na ścianie białej, tak ładnie, by też tam się komponował.
tu jakby był gdzieś ten?
No, no, no. Piszcie widzowie, czy chcielibyście.
I cały czas Trump patrzy, tak? Tak.
Tak, i obserwuję. Trump cię obserwuje. No.
A propos wiszenia. Mam dla ciebie wideo z zapytaniem.
O nie, to chyba nie chcę.
Chcesz. Bo boli cię czasem kark albo kręgosłup od siedzenia i nagrywania na Kremlince?
Chcę? Nie. Nie. Co innego mnie boli czasem.
A co cię boli?
No nie mogę powiedzieć ze względu na YouTube'a, ale to, na czym się siedzi.
A, że niżej?
Tak.
A, okej.
Czasami mnie boli od siedzenia właśnie.
Uda. Dobrze.
I uda mnie też tak bolą. I to, co jest pomiędzy udami, też mnie czasami.
Bo jakby cię bolała szyja i ogólnie plecy, no to Chińczycy mają pewien sposób na to. Chciałem ci pokazać.
Jakiś masażer, to proszę.
No, masażer. Zobaczmy, czy uważasz to za masażer. Spójrz na to, wyłączę dźwięk, żeby nie było. O.
A próbowałeś? Czy jeszcze nie?
No właśnie nie, bo nie mam tego urządzenia.
Ale to możesz tam z AliExpress pewnie zakupić.
Tak.
Powiesisz na trzepaku sobie.
Ta pani jeszcze się nie umie huśtać tak mocno, jak widzisz.
Tak, no tam wiesz, powiesisz sobie na trzepaku, ludzie trochę będą ten i może się w Zabrzu przyjmie moda i wszyscy na trzepakach wtedy tam, wiesz.
Tylko na takach ta rurka w środku.
Prawo,
I się klopsztanga nazywa.
co rurka w środku.
To tak też.
A, no to widzę, że już przygotowałeś się, rozumiem.
Tak.
A to jakieś artystyczne widzę, że jakieś nawet można ten obroty robić, czy coś.
No nie, co?
Tam wiesz.
Ja się zastanawiam, czy jak się zderzysz z kimś, to czy czasem <laughs> czy czasem cię nie szarpnie tak mocniej.
No.
Jeżeli mamy jakiegoś fizjoterapeutę, który nas ogląda, niech da znać, czy to w ogóle jest bezpieczne, bo wydaje mi się, że ja bym nie polecał tego.
No ale jak stosują, no to pewnie bezpieczne, no.
A wiesz, czy wychodzą potem z tego?
Czy jak wychodzą? Myślę, że to tylko jednorazowe huśtanie?
No. Ty, mam nadzieję, że to nie jest jakiś sposób, <laughs> żeśmy właśnie publicznie pokazali, jak się wyhuśtać.
Nie.
No dobrze, wydaje mi się, i ciasno jest, że nie możesz dwie osoby, wiesz, obok siebie w ramię w ramię, tylko jedna w poziomie musi, wiesz, tak, jak jest jedna tak się huśta, to druga się tak huśta.
Co ciasno jest? A puść jeszcze raz.
No proszę bardzo.
Popatrzę, jak się huśtają.
Może to niektórych relaksuje, nie? To tam, wiesz.
Wiesz co, bo to może być relaksujące.
No tu widać, że pan się nawet, widzisz, rozpędza tymi nogami jak na huśtawce.
No, jak na huśtawce, no.
No.
O, mówię, to jakieś może niedługo będą, wiesz, jakieś tam salta, nie? Lub jakieś inne. To pani tak, to początkująca jest.
Ta pani początkująca, <laughs> albo już kończąca, bo tego nie wiem. <laughs> Takie ała, ała, ała.
To myślisz, że boli?
Zdejmijcie mnie z tego.
Nie, myślę, że nie boli. Myślę, że to takie relaksujące. Oglądanie jest relaksujące, więc myślę, że ten. Ja bym spróbował.
Że huśtanie też. Spróbowałbyś? Ja bym się bał.
Trzepaka nie mam.
A.
Muszę do Zabrza tam jechać, tam chyba trzepaki macie.
Tak. Chodź, zabiorę cię tu taką na moją ulubioną, tak.
Tak?
<laughs>
Jakiś trzepak z dzieciństwa, tak? Wspominasz rzewnie.
Tak, dobrze, że wspominasz o dzieciństwie, bo kolejny temat jest bulwersujący. Wracamy do Rosji i do mazutowych plaż.
A to wiem, matka roku będzie teraz.
Madyka chyba roku. No i mam dla ciebie wideo, które mnie bardzo
No.
Новороссийск.
zbulwersowało. Tu ona mówi plaża
Mnie nie.
Ребенок весь у меня в мазуте
rosyjska.
Poczekaj, żeby ludzie też usłyszeli, bo tam też jest ciekawe, ona mówi.
уделанный.
A to mam puścić z głosem, tak? Najpierw?
Tak, pójdź z głosem.
Dobra.
Так же, как и я в целом говоря. Ну-ка, Тима, убери. Чудо, Юда. Это уже не первый раз.
No, właśnie.
Tak, to już nie pierwszy raz, kiedy
Czyli tam codziennie podejrzewam przychodzą, nie?
dziecko umazane mazutem. Słuchajcie, to jest tak bulwersujące.
Właśnie, to jakby ktoś myślał, to nie jest to, co myślicie, tylko mazut, tak?
Tak, tak. To nie, że znalazła rozpuszczonego batonika na kamieniach.
Tak, Snickersa, tylko to jest mazutowy Snickers. No i zarówno mama, bo się chwali, żona też tutaj tej przyjemności doznała, jak i tutaj, nie wiem, córka chyba, tak?
Tak i... Tak.
Czy syn, córka, tak mi się wydaje.
No, córka, wydaje się, że córka. Słuchajcie, jeżeli jesteście rosyjskim szpiegiem, który ma za zadanie nas oglądać i raportować, weźcie wy, rozpędźcie się i uderzcie w ścianę głową. Dajcie znać tym ludziom, że to jest toksyczne. No dzieci szkoda po prostu. Jestem zbulwersowany.
Ale wiesz, co jest ciekawe?
No.
Ale poczekaj, no bo oni zadziałali, Rosjanie już. Jak meldujesz się w hotelu, to podpisujesz takie oświadczenie, że jesteś świadom, że plaże są zanieczyszczone i tak dalej, i że jest zakaz i tak dalej, i tak dalej, i nie wolno, i musisz podpisać.
No. A jest w tym, co ci grozi w razie czego?
No grozi nie, no bo to nie wiadomo, wiesz, ile tego mazutu przyjmiesz, tak, to wiesz, to może nic, a może poważne, tak?
No tak. A. Że ewentualne konsekwencje to bierzesz na siebie i swoje dzieci.
Nie ma opisu konsekwencji, co robi mazut, tak, nie ma, no bo w sumie też trudno jak gdyby przewidzieć, jak długo będziesz na tej plaży, w jakim wieku i tak dalej, i czy będziesz na przykład, wiesz, bo te dzieci, zobacz, szczególnie, że to są małe dzieci, one mogą ten mazut, że tak powiem, i do ust, i tak dalej, i tak dalej, no bo wiadomo, jak się bawią. A więc no, z drugiej strony, wiesz, oni chyba zakładają, że tego mazutu no nie jest aż tak dużo, no bo takie ilości, nie? Natomiast no jak widzisz i zarówno to dziecko, jak i mama, no i to jest ciekawe, że ona mówi, że to nie pierwszy raz, tak, nie?
Tak, i nie przeszkadza jej to, nie?
I nie przeszkadza, B oznacza, że jak gdyby rozumiem, że nie pierwszy raz to ten mazut tam, nie? Że to nie jest jakiś tam wyjątek, tylko reguła.
Tak. Po prostu brakuje mi słów, jak to wygląda. Normalnie wziąłbym robotycznego królika i tę matkę normalnie wystrzelał i tych wszystkich ludzi, którzy tak sobie robią krzywdę, a właściwie krzywdę innym. I mam dla ciebie robotycznego królika z karabinem, żeby pokazać, jakiego bym...
Tak, którego sobie zakupisz, dobrze.
Tak, proszę bardzo. O. Jak widzisz, robodog z kapsułą, z karabinem, królik, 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 sterowanie, jak widzicie, technologia idzie w tą stronę.
I co tam król? <laughs> Okej. Ale to na SWO rozumiem, że ten
Ja myślę, że to może być pewien rodzaj podstęp.
w sumie ludzi brakuje. Trzeba płacić.
No, <laughs> ale żeby króliki.
Zobacz. A tu za list sałaty na urlop, on nieświadomy do końca, myśli, że to wiesz, zabawa, jedzenie tego, no i tam wiesz.
No, ale tak, ale co więcej druga strona, no co, będzie się chować przed tym miłym, ładnym, puchatym króliczkiem?
No, no zaskoczenie będzie.
No, mówi miły, puchaty króliczek, nie? A on potem ta.
No i PR-owo można też wykorzystać, niestety.
A że jak?
No bo jak tego królika ciach, ciach, no to wiesz, można, że biedne króliczki, ta strona, wiesz, no, no,
No. A, że ubijają biedne, ładne, puchate króliczki. Nie pokażą tej robo pso karabinu, tylko królika.
tak. Tak, tylko na przykład, wiesz, już takiego nieżyjącego królika i będzie, wiesz, taka smutna muzyka w tle i afera.
Afera. Tak, tak, tak.
No.
A ja bym na koniec chciał krecika.
Chciałbyś? Gdzie tego krecika chciałbyś?
Tak. Puścić widzom Krecika, ale też Bolka i Lolka.
A, dobrze. O, to takie kombo. To prosimy.
Tak, i z lekką kryptoreklamą, bo tu będzie znak Orlenu, ale słuchajcie, to nie, że nam zapłacił, tylko to jest taka informacja.
Orlen, zapłaćcie. Właśnie ten.
Zapłaćcie po fakcie.
<laughs> Zapłaćcie, tak.
Tak. Nie, chodzi o to, że Orlen przestał kupować ten czeski oddział, rosyjską ropę.
Bo tutaj reklamujemy.
No i spójrzcie, tak to podsumowano.
Będę już rusieckiej ropy na Orlenecku.
A, to szybka bajka. To...
Krótki temat, no nie będzie, to nie będzie.
No koniec, no. No tak, no nie ma co się tutaj
No i koniec, koniec, tak. Więc
rozgadywać, tak. Ropy nie będzie z Rosji, no będzie z innych kierunków. My mówiliśmy, no ale widzę, że Czesi mają też poczucie humoru.
tak. To znaczy ja nie wiem, kto to nagrał, czy to Czesi, czy to Polacy.
No i dosyć trafnie. A.
No dubbing czeski. My mamy też czeskich widzów, więc pozdrawiamy. Tu ta kooperacja Kreciko, Bolko, Lolkowa mi się bardzo podoba, zwłaszcza że nie będzie rusicku ropu, więc my też kończymy i zapraszamy już na poważniejsze informacje.
Zapraszamy, trzymajcie się ciepło, cześć.
Cześć.